Siema, to jest taki mini film nadawczy, bo nie wiem, z czego nagrywać. Macie do wyboru, i zrobię shorta o tym, macie do wyboru One LOL, Stumble Guys, Roblox, jakieś auta i możecie podsyłać w sumie gierki na komentarzu, piszcie, jakie byście chcieli gierki i ja sobie właśnie testuję nowe ułożenie mikrofona. Nie wiem, czy tak będzie lepiej. Powinien być mniejszy przegłos, więc śmiesznie, ale... Znaczy, śmiesznie, w sumie to dobrze, bo nie wiem, z czego nagrywać i chciałem się was tak spytać. Tak więc macie teraz wybór. Jakie gierki chcecie, obojętnie. Jakie chcecie. Ja zrobię wszystko. Wszystkie giery w sensie. Jakie tam będziecie chcieli. Tylko jakieś na komputer jak mają być, to nie najwięcej ten, żeby nie było... Nie, żeby nie trzeba było jakoś, nie wiem, mega dobrego komputera, bo tak szczerze nie mam jakiegoś dobrego kompa. No, tak więc ja was zapraszam do oglądania. Teraz sobie edytujemy, ale zaraz będziemy normalnie grali. Siup, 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 reset. Ło! Edit, siup, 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 siup. Box, siup, dobra. Zrobione. Teraz wchodzimy sobie do gierki. Nie wiem, no musicie pisać. Ja zrobię o tym shorta, bo shorty zauważyłem, że najbardziej się wybijają. A o jakiej tematyce? Nie mam pojęcia. Po prostu napiszcie, jakie gry chcecie. Ja będę robił te gry po prostu i tyle. No. W sumie, bo... No tak szczerze nie mam z czego nagrywać. Wiem, że się powtarzam, ale nie mam z czego nagrywać. Plus chciałem, żeby nie tylko mi się to podobało, tylko jako wam, jako odbiorcom, no nie? I po prostu tak się chciałem spytać i to będzie taki, nie wiem, w sumie 10-minutowy film też. Bo ostatnio jak zrobiłem 20 albo tam 16 ze Stumbla, to mi nie dało i dlatego nie było filmu na kanale. Raz. Niedawno. Ło, ty... Wait. Dobra, przeładuję sobie, ale no musicie pisać, bo nie wiem, no i co jeszcze chcecie na kanale tak naprawdę, czy wolicie właśnie rower? Oj, co jest? Czy wolicie rower? Czy gry? O. Bo nie mam pojęcia, co nagrywać. U, ale dostał snajpę.
Boże, chcę się z kimś na blisko bić, a nie na daleko. Tam jest ten typ? Ta, jest tu. Ty się na niego. Siema, ziutek. Siup. Boże, tam jest ten typ, co mnie irytuje, White. No. Dobra, idę do tego gościa. Irytuje mnie. Mój licznik irytacji się zaraz kończy na ciebie. Psie. Tak, mam swój licznik irytacji. Yo. O, kaw. W ogóle tak miałem pomysł, żeby na, nie wiem, na przykład, w sumie nie wiem. O, na 50 subów zrobię giveaway na Paysafe Carda za 20 zł. Będzie. Ło, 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 ło. Wait. Nie. Dobra, robimy. Nie no. No, to zrobię giveaway na 50 subów. No i w sumie tyle. O, i jeszcze mogę wam, nie wiem, zrobić poradnik na triki z jojo i pokażę twarz. Nie wiem, dzisiaj może wleci short z moją twarzą, chociaż nie, bo brzydki jestem. Hihi. Dobra, tak więc ja idę robić shorta i siema.